Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki. Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie świat, w którym księżniczka Anna zasiada na tronie, zmieniając monarchię, jaką znamy, podczas gdy Camilla odsuwa się na bok, tracąc swój tytuł? Z rodziną królewską zawsze w centrum uwagi, ten zaskakujący zwrot akcji przynosi nieoczekiwaną zmianę władzy i prestiżu. Jak doszło do tego dramatycznego obrotu spraw? I co ta nowa era korony oznacza dla przyszłości monarchii? Przygotuj się, zanurzymy się w rozwijający się dramat, ujawniając ukryte historie, intensywne lojalności i zaskakujące zmiany, które wstrząsają murami pałacu. Brytyjska monarchia pozostaje jedną z najstarszych i najbardziej rozpoznawalnych instytucji na świecie. Przetrwała wieki zmian od wojen i transformacji politycznych po wewnętrzne napięcia w rodzinie. Dziś, z królem Karolem III na tronie, monarchia nadal się rozwija, odzwierciedlając zarówno swoje głębokie historyczne korzenie, jak i współczesny, dynamicznie zmieniający się świat. Wstąpienie Karola na tron w 2022 roku było znaczącym momentem. Po śmierci królowej Elżbiety II Wielka Brytania doświadczyła zmiany władzy, która, przynajmniej na powierzchni, wydawała się spokojna i oczekiwana. Dekady przygotowań do roli, cierpliwego wypełniania obowiązków księcia Walii w oczekiwaniu na swoją chwilę. Kiedy królowa Elżbieta zmarła, jej dziedzictwo było głęboko zakorzenione w społeczeństwie brytyjskim. Reprezentowała stabilność, odporność i tradycję, rządząc przez ponad 70 lat. Karol jednak objął tron w zupełnie innych realiach, w których monarchia cieszyła się zarówno ogromnym poparciem, jak i rosnącą kontrolą społeczną. Objęcie tronu przez Karola oznaczało również nową rolę dla jego żony, Camilli, księżnej Kornwalii. Jej pozycja, która kiedyś wydawała się niemal niemożliwa, stała się rzeczywistością. W przeszłości pomysł, że Camilla mogłaby zostać królową, wydawał się nie do pomyślenia. Jej relacja z Karolem była naznaczona kontrowersjami, szczególnie w kontekście jej wcześniejszego małżeństwa z księżną Dianą. Na początku opinia publiczna była zdecydowanie przeciwna Camilli, a sama monarchia była ostrożna. Nie było pewności, czy Camilla kiedykolwiek otrzyma tytuł wykraczający poza księżniczkę małżonkę. Jednak z czasem nastąpiła stopniowa przemiana. Dzięki cichej, konsekwentnej pracy Camilla została zaakceptowana przez rodzinę królewską i brytyjską opinię publiczną. Wspierała Karola w jego obowiązkach i angażowała się w różne sprawy społeczne, takie jak wsparcie ofiar przemocy domowej czy promocja umiejętności czytania. Jej wizerunek publiczny złagodniał, a ona sama wpasowała się w swoją rolę w rodzinie królewskiej. Kiedy królowa Elżbieta publicznie wyraziła swoje życzenie, aby Camilla została uznana za królową małżonkę po wstąpieniu Karola na tron, wielu było gotowych zaakceptować tę przyszłość. Zatwierdzenie tej zmiany przez parlament dodatkowo ją ugruntowało. A kiedy Karol został królem, Camilla spokojnie objęła rolę królowej Camilli. Proces wstąpienia na tron jest kluczowy dla zrozumienia stabilności monarchii.
Brytyjska monarchia działa na podstawie jasno określonej linii sukcesji, opartej głównie na kolejności urodzenia i prawowitości. Akt o uregulowaniu z 1701 roku oraz późniejsze ustawy, w tym akt o sukcesji korony z 2013 roku, ukształtowały tę strukturę. Te zasady nakazują, że korona przechodzi od panującego monarchy do jego bezpośredniego spadkobiercy, zazwyczaj najstarszego syna. W ten sposób droga Karola na tron była prosta, choć jego oczekiwanie trwało bardzo długo. W przeszłości nie do pomyślenia byłoby, aby rozwiedziona kobieta z złożoną przeszłością, jak królowa Camilla, zajęła taką pozycję. Jednak dzięki zmianie opinii publicznej i serii przemyślanych decyzji w ramach monarchii rola Camilli uległa transformacji. Brytyjska monarchia, choć głęboko zakorzeniona w tradycji, wykazała zdolność do ewolucji wraz ze społeczeństwem, cechę, która prawdopodobnie przyczyniła się do jej przetrwania. Król Karol III, czekając na swój czas dłużej niż jakikolwiek inny następca w historii brytyjskiej, wnosi poczucie ciągłości, a także zrozumienie współczesnych wyzwań. Jego wizja odchudzonej monarchii odzwierciedla świadomość potrzeby pozostania istotnym w coraz bardziej przejrzystym i odpowiedzialnym społeczeństwie. Jego panowanie, choć jeszcze świeże, nosi ciężar dziedzictwa matki i nadzieję tych, którzy widzą w monarchii siłę jednoczącą. Ale oto pytanie. Krążą plotki o możliwych zmianach w monarchii, a wydaje się, że nawet najbardziej ugruntowani członkowie mogą zostać nimi dotknięci. Jedna zaskakująca plotka, która krąży wśród wszystkich, sugeruje, że rola księżniczki Anny w rodzinie królewskiej może ewoluować w nieoczekiwany sposób. Choć może to brzmieć nieco nieprawdopodobnie, z pewnością warto rozważyć takie możliwości. Na czym więc mogą polegać te zmiany? Niektórzy spekulują, że księżniczka Anna może otrzymać bardziej znaczące obowiązki lub nawet nowy tytuł. Ale dlaczego księżniczka Anna? Zaraz się przekonasz. Widzisz, księżniczka Anna zawsze była inną królewną. Jako druga córka i jedyna córka królowej Elżbiety II oraz księcia Filipa, wytyczyła własną, unikalną drogę w rodzinie królewskiej. Znana z etosu pracy, pragmatycznej postawy i poczucia obowiązku, Anna jest postrzegana jako jeden z najbardziej oddanych członków brytyjskiej monarchii. Dla wielu osób uosabia ducha służby, rzadko szukając rozgłosu, zawsze pracując sumiennie za kulisami. Poświęcenie Anny na rzecz jej królewskich obowiązków rozpoczęło się we wczesnym wieku. Dorastając pod czujnym okiem opinii publicznej, wypracowała sobie reputację osoby silnej, odpornej i twardo stąpającej po ziemi. W przeciwieństwie do innych członków swojej rodziny, Anna nigdy nie wydawała się pragnąć blasku i splendoru często kojarzonych z życiem królewskim. Zamiast tego zbudowała swój wizerunek wokół obowiązku i odpowiedzialności. Ta oddanie nie pozostało niezauważone. Szybko stała się znana jako jedna z najciężej pracujących członków rodziny królewskiej, zyskując szacunek za swoje napięte harmonogramy i skromne podejście. Jednym z najbardziej definiujących aspektów życia Anny była jej miłość do koni.
Sporty jeździeckie były jej życiową pasją, a ona sama stała się wybitną Amazonką, rywalizując nawet na Igrzyskach Olimpijskich w 1976 roku. Jej talent i determinacja w tym sporcie zapewniły jej miejsce w historii jako pierwszej brytyjskiej rodziny królewskiej, która uczestniczyła w Igrzyskach Olimpijskich. Dla Anny jazda konna była czymś więcej niż hobby. Była świadectwem jej dyscypliny, skupienia i gotowości do przekraczania swoich granic. Przez całe życie Anna była często porównywana do swoich braci, zwłaszcza do swojego starszego brata, króla Karola III. Karol przez dekady przygotowywał się do tronu, podczas gdy Anna cicho wykonywała swoje obowiązki. Ale podczas gdy Karol był szkolony do ról królewskich, Anna pokazała, że nie potrzebuje tytułu, by zrobić różnicę. Co roku podejmowała setki zobowiązań, wspierając organizacje charytatywne i sprawy bliskie jej sercu. Od obrony praw dzieci po wspieranie weteranów i promowanie działań na rzecz środowiska oddanie Anny przyniosło jej ogromny szacunek zarówno w oczach społeczeństwa, jak i rodziny królewskiej. Pomimo swojej oddania, miejsce Anny w linii sukcesji zawsze budziło zainteresowanie. Urodziła się w czasach, gdy męska primogenitura preferencyjna, czyli pierwszeństwo młodszych braci nad starszymi siostrami w sukcesji, była regułą i jej pozycja w kolejce została szybko przesunięta przez młodszych braci, Andrzeja i Edwarda. Jednak z czasem Anna udowodniła, że jest niezawodną postacią w rodzinie królewskiej, wyróżniając się jako symbol stabilności, zwłaszcza gdy jej bracia stawali w obliczu licznych publicznych kontrowersji. Jej konsekwencja i skupienie na obowiązkach sprawiły, że wielu zastanawiało się, dlaczego nie zajęła wyższego miejsca w linii sukcesji, ponieważ zdaje się ucieleśniać cechy silnego lidera. Anna jest również znana ze swojej bezpośredniości. Słynie z rzeczowego stylu, przechodząc od razu do sedna w swoich interakcjach, zarówno z prasą, jak i podczas publicznych wystąpień. Jej poczucie humoru, często suche i szczere, sprawiło, że stała się bliska dla ludzi. Zachowanie Anny z rezerwą, ale z autentycznością zbudowało wyjątkową więź z brytyjskim społeczeństwem. Na wiele sposobów prezentuje się jako członek rodziny królewskiej, który mniej przejmuje się wyglądem, a bardziej skupia na wypełnianiu obowiązków. Jeśli chodzi o jej życie osobiste, Anna zdołała utrzymać poziom prywatności, który osiągnęło niewielu członków rodziny królewskiej. Jej pierwsze małżeństwo z kapitanem Markiem Phillipsem przyniosło jej dwoje dzieci, Petera i Zarę, którzy prowadzą stosunkowo prywatne życie. Po rozwodzie z Phillipsem Anna ponownie wyszła za mąż za Timothy'ego Lawrence'a, byłego oficera marynarki wojennej. To drugie małżeństwo było skromne, odzwierciedlając preferencje Anny do spokojnego i bezdramatycznego życia osobistego. W przeciwieństwie do niektórych członków rodziny królewskiej, udało jej się uniknąć publicznych skandali, które nękały jej braci.
Nieustanne oddanie Anny jej obowiązkom przyniosło jej reputację księżniczki ludu na długo przed tym, jak ten tytuł został związany z jej nieżyjącą bratową, księżniczką Dianą. Podczas gdy urok Diany wynikał z jej wrażliwości i charyzmy, Anna zdobyła uznanie dzięki swojej niezawodności i praktycznemu podejściu. Wielokrotnie udowadnia, że bycie członkiem rodziny królewskiej nie polega na splendorze, ale na służbie. Jej obecność, stała i cicha, pracująca za kulisami, zyskała trwałe miejsce w sercach tych, którzy cenią tradycję monarchii. Dla Anny rola monarchy nigdy nie wydawała się czymś, czego by pragnęła. Zawsze wyrażała jasne poczucie obowiązku, ale nigdy nie dawała sygnałów, że chciałaby zmienić swoje miejsce w linii sukcesji. Zdaje się być całkowicie zadowolona ze swojej roli, pracując cicho, ale skutecznie, wspierając swoją rodzinę i instytucje monarchii. Jednak gdy jej bracia stawiali czoła różnym wyzwaniom osobistym i publicznym, reputacja Anny ugruntowała się, a poczucie, że mogłaby być niezwykłym monarchą, wciąż się utrzymuje. Ale gdyby rzeczywiście to się stało, jak sugerują niektóre plotki, co by to oznaczało dla brytyjskiej monarchii? Pomysł, że księżniczka Anna zasiadły na tronie, wywołuje mieszane reakcje, szczególnie ponieważ książę William, najstarszy syn Karola, oficjalnie jest następny w kolejce do sukcesji. William był przygotowywany do tej roli od urodzenia, idąc w ślady swojej babci pod względem wizerunku publicznego i zaangażowania w działalność filantropijną. Jako pierworodny króla Karola III został umieszczony jako przyszłość monarchii i zgodnie ze wszystkimi tradycyjnymi standardami powinien być następnym królem. Jednak gdyby z jakiegoś losowego powodu lub nieoczekiwanej reorganizacji Anna objęła tron, byłaby to zaskakująca zmiana dla rodziny królewskiej i brytyjskiej opinii publicznej. Mówiąc praktycznie, aby Anna mogła wyprzedzić Williama i objęć tron, konieczna byłaby znaczna zmiana w sposobie traktowania sukcesji. Rodzina królewska działa na podstawie rygorystycznej linii sukcesji zakorzenionej w wiekach tradycji, więc każde odstępstwo od tej linii byłoby historyczne. W rzeczywistości jedynym realistycznym sposobem, w jaki Anna mogłaby zostać królową, byłaby abdykacja Williama lub zmiana zasad sukcesji. Taka zmiana byłaby bezprecedensowa i prawdopodobnie wymagałaby formalnych zmian prawnych z udziałem parlamentu. Jeśli wyobrazimy sobie scenariusz, w którym Anna faktycznie zostałaby królową, stworzyłoby to niespodziewaną mieszankę tradycyjnych i nowoczesnych elementów. Z jednej strony przywoływałoby to dawne czasy, ponieważ Anna ucieleśnia wiele wartości, które ceniła jej matka, królowa Elżbieta II, obowiązek, skromność i ciężka praca. Reprezentuje starszy model monarchii, który nie polega na celebryckim wizerunku czy splendorze, by utrzymać swoją pozycję publiczną. Jednak z drugiej strony jej wstąpienie na tron oznaczałoby poważne odejście od norm dziedziczenia. Tradycyjnie korona przechodzi bezpośrednio na następcę w linii, a Anna, jako siostra Karola, a nie jego potomkini, reprezentowałaby wielką zmianę.
Gdyby Anna została królową, oznaczałoby to, że William mógłby czekać dłużej, niż sobie wyobrażał. Bez wątpienia byłaby to nietypowa sytuacja, ponieważ William zawsze był postrzegany jako książę, który pewnego dnia zostanie królem. Czy odczułby ulgę, wiedząc, że jeszcze nie musi dźwigać ciężaru korony? Czy może byłoby to coś dziwnego, a nawet niewygodnego, widzieć monarchię prowadzoną przez kogoś spoza bezpośredniej linii sukcesji? Jednym z możliwych korzyści dla Williama byłoby to, że z Anną u władzy miałby więcej czasu na wychowanie swojej rodziny i dostosowanie się do swoich ról jako książę i księżna Cambridge, razem ze swoją żoną Catherine. William mógłby kontynuować swoją działalność filantropijną, zaangażowanie w kwestie środowiskowe oraz skupienie się na zdrowiu psychicznym, bez presji związanej z objęciem tronu. W ten sposób mogłaby to być dla niego odświeżająca zmiana, pozwalająca na skoncentrowanie się na projektach bliskich jego sercu, bez formalności i odpowiedzialności związanych z tronem. Z drugiej strony, niektórzy mogliby postrzegać tę sytuację jako niepotrzebne opóźnienie. William i Catherine reprezentują nowoczesne oblicze monarchii, pomost między starszymi a młodszymi pokoleniami. Są niezwykle popularni wśród społeczeństwa, które widzi ich jako bliskich i dostępnych. Wielu uważa, że William, jako naturalny następca, wniósłby energię i świeżość, które pomogłyby utrzymać znaczenie monarchii w XXI wieku. Tymczasem Anna, choć szanowana, jest w dużej mierze produktem innej epoki. Jej bezpośrednie podejście jest godne podziwu, ale może brakować jej charyzmy i empatii, które są charakterystyczne dla Williama i Catherine. Rodzina królewska mogłaby ryzykować, że stanie się zbyt tradycyjna, a nawet nieco przestarzała, gdyby Anna została królową. William i Anna zawsze mieli ciepłe relacje, a Anna często była postacią doradczą dla młodszego pokolenia królewskiego. Jednak gdyby Anna została królową, William musiałby dostosować się do nowej roli. Zamiast być następnym w linii po swoim ojcu, znalazłby się w sytuacji, w której czeka na zakończenie panowania swojej ciotki. Oprócz implikacji rodzinnych byłby również duży wpływ na społeczeństwo. Wiele osób już teraz bardzo ceni pomysł, że William ostatecznie zostanie królem, szczególnie dlatego, że wnosi świeże podejście do obowiązków królewskich, które rezonuje z nowoczesnymi wartościami. Znany jest z bliskiego kontaktu z ludźmi, czy to podczas rozmów z publicznością na wydarzeniach, czy podejmując kwestie zdrowia psychicznego, temat, który wcześniejsze pokolenia królewskie mogły unikać. Dla wielu William reprezentuje przyszłość monarchii w bardzo bezpośredni sposób. Jeśli Anna wstąpiła na tron, niektórzy mogliby postrzegać to jako krok wstecz lub przynajmniej zaskakującą zmianę, która nie całkiem odpowiada ich oczekiwaniom. Ciekawie, możliwość, że Anna wstąpi na tron, mogłaby również zmienić publiczne postrzeganie celu monarchii.
Jak już wiemy, Anna konsekwentnie podejmowała setki zobowiązań rocznie, znacznie więcej niż niektórzy jej młodsi krewni. Jej niezachwiane zaangażowanie w swoją rolę, udział w wydarzeniach, wspieranie organizacji charytatywnych i reprezentowanie rodziny królewskiej w sposób odzwierciedlający oddanie jej matki, czyni ją dla wielu idealną kandydatką do reprezentowania brytyjskiej monarchii. W czasach, gdy opinia publiczna może drastycznie się zmieniać pod wpływem mediów i zmieniających się postaw wobec tradycji, Anna jawi się jako figura stabilności. Jeśli chodzi o możliwą utratę statusu przez Camillę w tym scenariuszu, miałoby to również znaczne konsekwencje. Camilla przez lata zmagała się z publiczną krytyką, szczególnie z powodu swojej historii z nieżyjącą księżną Dianą. Chociaż ciężko pracowała nad poprawą swojego wizerunku publicznego i przyjęła więcej obowiązków, niektórzy wciąż mają mieszane uczucia co do jej pozycji. Jeśli księżniczka Anna objęłaby tron, status Camilli mógłby się drastycznie zmienić. Chociaż tytuł królowej małżonki jest związany z jej małżeństwem z Karolem, jej pozycja w rodzinie królewskiej mogłaby się zmienić, gdyby linia sukcesji została znacząco zmieniona. Jednak warto pamiętać, że tytuły w rodzinie królewskiej rzadko zmieniają się bez większego powodu, a każda taka zmiana wymagałaby starannego rozważenia. Możliwość wstąpienia Anny na tron podkreśla również unikalną dynamikę w rodzinie królewskiej. Podczas gdy brytyjska monarchia często kładzie nacisk na jedność i tradycję, każdy członek wnosi swoją osobowość i unikalne podejście do swojej roli. Pracowita i niezłomna natura Anny odróżnia ją od innych członków rodziny królewskiej, a jej wizerunek niezawodności i oddania zdobył szerokie uznanie. Jej wstąpienie mogłoby być postrzegane jako decyzja o priorytetowym traktowaniu tych cech zamiast historii osobistych lub popularności publicznej. W tym sensie Anna, przyjmując bardziej prominentną rolę, mogłaby być sposobem, aby rodzina królewska połączyła się z tymi, którzy cenią konsekwencje i silną etykę pracy. Zainteresowanie publiczne możliwością, że Anna obejmie tron, odzwierciedla również, jak postrzegają przyszłość monarchii. Młodsze pokolenia królewskie, takie jak książę William i książę Harry, przyciągnęły dużą uwagę mediów, ale stała obecność Anny była przypomnieniem tradycyjnych wartości monarchii. Jej wstąpienie mogłoby być symbolicznym ruchem, który zaspokoiłby opinię publiczną co do nieustannego zaangażowania monarchii w te wartości, być może służąc jako most między starszymi a młodszymi pokoleniami rodziny królewskiej. Choć pomysł, że księżniczka Anna zostanie królową, może wydawać się fantazją dla niektórych, naprawdę wywołuje szczere dyskusje na temat tego, czego ludzie oczekują od swojej rodziny królewskiej we współczesnym świecie. Rodzina królewska stale dostosowywała się na przestrzeni lat, ale z Anną u władzy niektórzy mogliby poczuć, że monarchia zatoczyła koło, powracając do rodzaju przywództwa, które ceni obowiązek ponad blask.
W miarę rozwoju przyszłości istnieje poczucie, że historia Anny w rodzinie królewskiej może mieć jeszcze kilka rozdziałów do napisania, pozostawiając nas z pytaniem, czy przeznaczenie przewidziało coś więcej dla księżniczki, która nigdy nie dążyła do tronu. Ta możliwość, choć mało prawdopodobna, stawia głębokie pytania o rolę i cel monarchii w czasach zmian społecznych i kulturowych. Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki.